Przy Centrum Opieki nad Dzieckiem Dąbrówka powstało nowe, wielofunkcyjne boisko sportowe. Realizacja tej inwestycji była możliwa dzięki zaangażowaniu firmy Valmet, która w całości sfinansowała budowę obiektu przy współudziale miasta Jelenia Góra.
Dziękuję, dziękuję i jeszcze raz dziękuję wszystkim, którzy się zaangażowali w ten projekt, który został zrealizowany i który jest marzeniem, które zostało spełnione. Także wdzięczność moja nie zna granic. Firma Valmet współpracująca z nami w drugim olbrzymim projekcie. Wszyscy ludzie, którzy byli zaangażowani w realizację tego projektu, to proszę mi wierzyć, naprawdę to była olbrzymia grupa. Jest to prezent, o którym mogliśmy marzyć i jest on dla nas olbrzymim darem, przyjemnością.
Proszę Państwa, jako przedstawiciel firmy Valmet chciałbym serdecznie podziękować wszystkim zaangażowanym w ten projekt. To nie jest tylko boisko, to nie jest tylko kawałek infrastruktury. Jest to duży projekt, który się wpisuje w program, który jako firma od wielu lat realizujemy pod różnymi nazwami. Firma ta sama, beneficjent ten sam. Generalnie chodzi nam o to, żeby dbać o dobro dzieci, młodzieży. W ten sposób możemy pomóc.
Grupa młodych ludzi stojących tam z tyłu za nami czeka na to, że będzie mogła wejść na to boisko i korzystać z niego. I to jest możliwość pokazania, jak biznes może pomagać społecznie mieszkańcom miasta, nie tylko dając pracę, ale przede wszystkim właśnie w taki sposób społeczny. Tutaj chciałbym podziękować gorąco Valmetowi. Wasze zaangażowanie się w projekt Dąbrówka to nie tylko to boisko, ale przedtem bus, który się tutaj pojawił, który dobrze funkcjonuje w strukturach Domu Dziecka, ale tak samo i też te pomysły, które ma pani dyrektor, przed chwilą rozmawialiśmy na ten temat i myślę, że te pomysły trafią do głów i do serc zarządu Valmetu i Valmet dalej będzie funkcjonował tu w mieście, będzie w takiej formule. Ja chciałbym wszystkim podziękować, a szczególnie chciałbym podziękować pani Karolinie Szeleskiej-Wronie, która nadzoruje wszystkie budowy w mieście, a szczególnie właśnie takie budowy, które są bardzo wrażliwe. I powiem tak, przy różnych projektach znajdują się ludzie dobrej woli, którzy pomagają. Niektórzy pomagają to w sposób taki całkowicie bezinteresowny i dlatego naprawdę chapeau bas, dziękuję wam wszystkim, dziękuję i Valmetowi przede wszystkim, ale i Mateksowi i tym wszystkim, którzy się zaangażowali, i Straży Pożarnej też.
Ja bardzo się cieszę, że mogę pracować w takiej firmie, w której wspieramy lokalną społeczność.